Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Coolphone razem z Bloczem i Kurpiem, Trackmania, Stadium.
Dobra, mnie.
Tyle.
Dobry.
<laughs> Tak na szybko, nie? Tak to się robi.
Już jesteś po intrze?
Nie, tutaj nie robię intra. Znaczy tu intro było wcześniej, dopiero potem będzie odcinek, bo tu to sobie dołączę, bo nie robię takiego przejścia jak Minecrafta.
A, no tak. A, przeskoczyłem!
A Minecrafty to Minecrafty i... Co przeskoczyłeś?
To po wyskoczni co jest.
Jak ja to jadę, pany! A!
12.
Kurde! Na końcu źle wyskoczyłem, ale jak mi to pięknie szło. No i się trąciłem, no.
Ojej.
O mój Boże, tak.
28 osób już to skończyło. 27.
I teraz mi to nie idzie tak ładnie, no.
I 12 znowu. Dwa razy 12 byłem.
Trudno, ja najwyżej nie dojadę.
No ja niestety tego nie dojadę.
Przecież ta mapa jest easy.
No rzecz...
No.
Co ja robię źle?
A w którym momencie robisz coś źle?
No tej wyskoczni teraz nie mogę. Jak pierwszym razem te wyskocznie robiłem, normalnie zrobiłem tam tak no picobello, nie?
Musisz lecieć bardzo kąt.
Kuźwa.
25. Dobra, <laughs> niech będzie.
Spoko,
Już 26.
No nie, teraz to ty.
ja żaden, także. Ja żaden jestem na końcu.
Ja jestem 21 w tym momencie.
No i patrz, jak nie przypieprzę w bandę, to normalnie nie zaskoczę. Jestem spokojny.
Ja w bandę przypieprzam, ale ja to wykorzystuję na swoją korzyść.
Jestem spokojny, ja się wcale nie
Żeby się
Jestem oaza.
rejczuję, kuźwa.
obrócić do końca, nie?
No nie.
No nie wierzę. Przewaliłem w ten słup na samym końcu.
Nie właśnie.
<laughs> A poprawiałem 700 milisekund.
Pierwszym razem jak jechałem, po prostu nie trafiłem na tę właśnie ostatnią rampę do mety, nie? Dobra, ciul jadę.
Dobra.
O, przeskoczyłem, dobra, jadę dalej, byle dojechać, kuźwa, bo normalnie...
Gramy z kolesiem Mańku Bombelito.
Dobra, przejechany na 27 na sztukę jest.
Kurpio, w ogóle wiesz, że tutaj jest chyba... Czym ty jeździsz teraz?
Golfem.
Wiesz, że chyba jest też niebieski golf tutaj?
Co ty gadasz?
Tak?
Albo ty koło mnie przejeżdżałeś i było takie ciulate światło tutaj.
No to wśród ciemno ogólnie jest, to może być.
Może?
No ale autentycznie wygląda, jakby był taki jasny niebieski.
Mhm. To może Kurpiq se przemalował
Tak.
szprejem w stodole.
A nie, jedzie taki czarny w białe paski u góry.
To nie ja. Ale mnie wyrzuciło.
To ja nie jadę Adidasem.
Autentycznie ktoś jedzie takim tym.
Nie, nie widziałem. Jedyne auto, jakie widzę, to są te standardy.
Kurde, za wcześnie zahamowałem.
No, mama moja na.
Pięknie, pięknie PKP, po prostu normalnie PKP.
Ja wiem, co to za skrót.
<laughs> Dobrze.
Taki podobny do SKS-u.
Ta, o, tak.
Szkolne kółko sportowe i polskie koleje państwowe?
No tak, dokładnie tak.
Tak.
Oczywiście, żebyście sobie małe dzieci nie pomyślały, że jest jakoś inaczej.
No, u mnie dzieci nie oglądają, ja wyłączyłem opcję dla oglądania przez dzieci. No, u mnie nie ma dzieci, u mnie są sami dorośli.
Wierzysz w to?
Mentalne dzieci.
No ba! <laughs>
Mentalne dzieci.
Boże, Boże, jaka lama. Co, już następna mapa?
No nie.
Jakim cudem tak szybko przełączyło mapę?
To tylko.
Aha, no ja nie zdążyłem na tabeli wyników zobaczyć.
A to ja mam tak zawsze, jak ktoś powtarza.
Mhm.
Dobra, to teraz to wygrywam. Może to jednak lepiej, przynajmniej nie stresowałem się, żeście wygrali ze mną. A tak, to teraz ja to wygrywam. Tak, piękny piruet, po prostu normalnie, kurwa, jesteś geniusz.
Oczywiście. Coolphone, ty jesteś geniuszem sam w sobie. Pamiętaj, że przewodniczysz drużynie wróżek, jednej z najaktywniejszych drużyn. Nie, sorry.
<laughs> No.
Pomyłka.
Rozpędziłeś się trochę, co?
No.
Przecież wiadomo, że najaktywniejsza jest drużyna niebieskich.
<laughs> Teraz to, żeś przegiął trochę, ci powiem.
Nie? Znaczy się, no bo to wiesz, ogólnie to zaczęło się od tego, że to od tego najaktywniejszego gracza na drugim sezonie CraftCade, nie? Miał bardzo aktywne burze u siebie.
Mówisz, a, czekolecie.
Tak. <laughs>
On do tej pory chyba ma burzę, bo jak pisze o tym gdzieś na czacie, to akurat tego nie widzi. <laughs> Więc tutaj domyślam się, że faktycznie mogły być to jakieś przerywniki.
No wiesz, no jednak anomalie pogodowe teraz bardzo często występują.
Ktoś Mercedesem jedzie obok mnie.
No, a to był Mercedes, tak?
Jezu, nie przyjadę tego. No bez jajec.
W ogóle ty tym Golfem wjechałeś w defaulta, nie? I wyglądało tak, jakbyś miał wyciągnięte koła na boki.
No.
No i tu mnie wyhamulcowuje.
Wiesz, kogo mi brakuje teraz na tym meczu?
Kogo?
Kogo?
Byłabym pierwsza, ale mam lagi.
Ty, no! Nie ma, faktycznie.
Osoba, która zawsze gra w Trackmanie.
No to chyba nie teraz.
No właśnie, dlatego mi brakuje.
Aż się dziwię. Ale fakt, ostatnio jak tylko nagrywałem Trackmanię, zawsze ta osoba była.
A mówimy o?
No, nikt taki po prostu.
Nie wiem.
Byłabym pierwsza, ale mam lagi.
No.
Aha.
To w ogóle Polaków gra.
No.
Chciałem zauważyć.
No.
Na pewno to nie...
A jaki to jest serwer? Bo w sumie nawet nie zwróciłem na to uwagi.
LOL Maps.
W sensie, z jakiego kraju?
Narodowość?
No.
Nie wiem.
Rosyjski?
Niemcy?
Albo Niemcy, nie pamiętam.
Nie, niemiecki na pewno nie. Bo mi się rzuciły kolorki.
Za duży ping?
To chyba rosyjski w takim razie.
No to rosyjski.
Znaczy się, to na pewno nie jest wcale przez to, że tutaj Purpose Hunterem grają na tym serwerze. Na pewno nie przez to.
No, dokładnie. Na pewno nie przez to.
Nie, no nie ma takiej opcji, żeby to było przez to.
To przez to, że my gramy.
To oczywiście, no proste. Powiem ci tak, podoba mi się nick tego gościa, który jest na pierwszym miejscu w chwili obecnej.
Tak, kropeczka.
Kropka. Bez awatara.
O, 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 nie.
Smutne ma życie chłopak.
Coolphone? Czy ty na pewno tylko grasz?
Dobra, poprawiłem. Poprawiłem. Tak, tak fajnie jechałem, spieprzyłem znowu już przy mecie.
<laughs> Jezus, co zrobiłem.
Nie pytam.
Jak wskakujecie tam na tą platformę u góry, nie?
Mhm.
To ja skoczyłem na nią tak, że odbiłem się kółkiem. Przeskoczyłem przez checkpointa.
Mhm. Górą?
Tak.
Brawo. Kurde, już tego nie przyjadę.
No.
A ja poprawiam sekundę.
O, prawie się w golfa wpakowałem. Tak nie dojedziesz, braknie ci czasu.
No.
Hihi. Który ja w ogóle jestem? 25.
Kropka wygrywa mecz.
Gdzie wy jesteście? Które macie miejsca?
45, tak daleko to nawet nie chcę się zapierdzielać.
Aha, okej. A Kurpiq 40.
Ja 40.
Ej, no to dobre, ja mam 25. 21 293. No to tak trochę was tak...
Oj, tam na swoim odcinku was rozgromię.
O nie, znowuż polskie drogi. A nie, myślałem, że są.
Kurwa, czy ty też znowu wrzucasz odcinek w środę?
Chyba tak. Chyba tak wrzucę. Jak ty będziesz wrzucał środę, to ja wrzucę środę.
No ja wrzucę w środę, tylko że ja wrzucam o 15.
No to ja o 16. <clears throat> Tylko jak obejrzycie u Blocza, to... A nie, to są już przyszliście od Blocza. Tak, bo ty jeszcze nie nagrywasz. Dobra, zapomniałem, że my nie nagrywamy razem, tylko najpierw ja, potem ty, a będzie najpierw u ciebie, potem u mnie i potem ten, oni przyjdą do ciebie, potem do mnie i...
A tak naprawdę wszyscy przyjdą do mnie, a u mnie nie będzie odcinka.
<laughs> Tak.
Ej, dobra, bo ja teraz nie czaję. Co?
Fajna mapa.
Ciemność widzę.
Ja nawet nie zauważyłem, że tam jest droga.
Ja po prostu cisnąłem gaz i sobie myślę, jadę, dobra, gdzie pojadę, to pojadę.
Ale fajna mapa. Za daleko!
O, i w krzoki, w choinki. Święta idą.
No. <laughs>
Dobra.
A, to by trzeba było wyhamować. Jak was wybija tam na tym boosterze tak w światło, to musicie sobie wyhamować.
No trochę. Mhm.
Mhm, dobrze.
Bo was wywali w choinki.
A jak wyhamujesz za bardzo, to cię nie wywali w ogóle.
A to swoją drogą.
Dobra, nie w tę stronę, jedź tu, dobra. A, i tu jest już meta zaraz.
Wjechałem tu bardzo.
A, takie szprytne.
<laughs> Nie wierzę, co ja ogarnąłem. Jak staniecie sobie na dachu, to to auto dalej normalnie jedzie.
No.
W sensie, nie normalnie, ale jedzie.
Nie?
I ja tak dojechałem do checkpointa, po czym sobie zrestartowałem checkpointa, żeby nie jechać do dachu.
W sensie jak zrzeczkujesz. Tak, tak. Zgadza się. O, panie Breaku.
Dosyć śmiesznie to wygląda, muszę przyznać.
Ja, żeby dojechać, to sobie dojadę.
Jestem 32, masakra.
Aha, tu jest od razu checkpoint, okej, ja jestem 31.
To ja 29.
Tak! Mimo tego, że tak zrobiłem tak beznadziejnie, to jestem 31.
Ja 29, aj za bardzo przyhamowałem.
Lepiej od Blocza.
Już jestem 32, także wy jesteście już dużo dalej na pewno.
Znaczy wiesz, no zacznijmy od tego, że ja większość map jadę beznadziejnie, nie?
Tak ja.
W sumie na to byśmy mogli skończyć.
<laughs>
W sumie.
Jak to się używa klaksonu?
Chyba H.
Ha?
No.
Nie działa.
Nie?
Może trzeba sobie ustawić najpierw, nie wiem.
Nie działa.
Nie pamiętam. U mnie chyba. U mnie jest pod H. A nie wiem jak jest fabrycznie.
Może sobie ustawiłeś.
Boże, 36 już jestem.
Boże, 46 już jestem.
Boże, ja nawet nie patrzę, bo pewnie jestem jeden przed Bloczem. <laughs>
Czekaj, gdzie tu jest mój czas? Gdzie tu na ekranie jest mój czas? Gdzieś tu musi być mój czas. Nie wiem, gdzie jest mój czas na ekranie.
Który mówisz? 36, jestem 40.
Nie, jestem 49.
Bo coś tak się zastanawiam, czy nie ma przypadkiem jakiegoś shortcuta albo coś.
Nie, no bo musisz przejechać przez obydwa checkpointy, nie? One są tak rozłożone, że nie masz shortcuta.
Brat gra w Stardew Valley.
34.
Kurpiq, pisałeś do niego?
Tak, nie chciał.
Aha.
Gość jakąś czarną wołgą jedzie, nie? Bez kitu. Wiem, że to jest ten Mercedes z paskami, ale to czarna wołga.
<clears throat> Wiecie, że w Katowicach jest historia o Czarnej Wołdze? Że podjeżdżała zawsze na jedną ulicę, zabierając pani lekkie obyczajów i potem te pani już nigdy nie wracały?
Znaczy się ogólnie czarną wołgą to się dzieci dawniej straszyło, nie?
No, u nas nie. U nas się straszyło dorosłe kobiety.
Aha.
Panie lekkich obyczajów.
Tak.
Jestem 50, najprawdopodobniej jestem... A nie, dobra. Jestem 51.
23! <laughs> Czy coś.
Jaki uciech.
Ale to dalej jest czas jakiś mega, bo 23 sekundy, a ty goście robią po 16.
21 sekund.
Zrobiłeś?
O.
To który jesteś?
40, 37.
To czekaj, to ile ja zrobiłem w takim razie?
O!
A nie, 18 zrobiłem!
Faktycznie jestem ostatni.
144 punkty. Ja. Dobra, to myślę, że 3 rundki styknie, także ja wam dziękuję serdecznie za uwagę. <laughs> Czy coś. I no, do następnych odcinków i na razie pa.
Jak najciaśniej.
Bam, bam.
Bye bye.